Witam serdecznie. Dzisiaj bierzemy na warsztat jedną z najbardziej, cóż, kontrowersyjnych i chyba nielubianych postaci w całej polskiej literaturze. Ale spojrzymy na nią z zupełnie innej strony, a to wszystko dzięki niesamowitej, radykalnej interpretacji naszej noblistki Olgi Tokarczuk. Mowa oczywiście o Izabeli Łęckiej.
No właśnie. Przez całe pokolenia czytelników i krytyków przewija się ten sam zarzut. Izabela Łęcka z Lalki Prusa jest pusta, zimna, papierowa. Krótko mówiąc, jest po prostu źle napisaną postacią. Ale czy na pewno? A co jeśli ta jej rzekoma pustka jest tak naprawdę kluczem do zrozumienia całej powieści?
I dokładnie w tym momencie na scenę wkracza Olga Tokarczuk. W swoim słynnym eseju Lalka i perła stawia tezę, która, no cóż, wywraca wszystko do góry nogami. Mówi, że ta pozorna wada Izabeli to wcale nie jest wada, a genialny, w pełni świadomy zabieg autora. No dobrze, zanurzmy się w tę koncepcję i zobaczmy, o co tu tak naprawdę chodzi.
No to zaczynamy nasze małe śledztwo. Pierwszy trop, który podsuwa nam Tokarczuk, prowadzi nas prosto do starożytnej Grecji i filozofii Platona. Tak, dobrze słyszycie. Okazuje się, że klucz do zrozumienia Izabeli leży właśnie w platońskiej koncepcji idealnej formy, w idei kobiety.
Żebyśmy się dobrze zrozumieli, musimy na sekundę odświeżyć sobie absolutne podstawy Platona. Pamiętacie? Dla niego ten świat, który widzimy i dotykamy, jest tylko cieniem, takim niedoskonałym odbiciem prawdziwego świata wiecznych idei. Gdzieś tam istnieje sobie idealne krzesło, idealne dobro i, co dla nas najważniejsze, idealne piękno. I tu robi się naprawdę fascynująco, gdy zastosujemy tę filozofię do Lalki. Tokarczuk argumentuje, że Wokulski tak naprawdę wcale nie kocha tej prawdziwej Izabeli, tej kobiety z krwi i kości, z jej wadami i zaletami. Nie. On jest zakochany w platonijskiej formie, w idei kobiety idealnej, którą sam sobie stworzył i po prostu rzutował na postać Łęckiej. Ona jest dla niego tylko ekranem.
Dobrze, wiemy już, że miłość Wokulskiego to iluzja, ale w takim razie pojawia się kolejne pytanie. Co jest siłą napędową tej potężnej, wręcz niszczycielskiej obsesji? I tutaj z pomocą przychodzi nam kolejny wielki filozof, tym razem Arthur Schopenhauer.
Według Schopenhauera całym naszym światem rządzi ślepa, wiecznie nienasycona wola. To taki kosmiczny, bezrozumny pęd do istnienia. I co ważne, to nie jest czyjaś osobista wola, jakaś świadoma decyzja. Nie, to bezosobowa siła natury, która posługuje się nami jak marionetkami. Tworzy iluzję, na przykład miłość, żeby tylko życie toczyło się dalej.
I tu dochodzimy do samego sedna sprawy. Izabela ze swoim ewidentnym brakiem osobowości, charakteru, jakiejkolwiek głębi jest po prostu idealnym naczyniem dla tej projekcji. Zrozumcie, to jest kluczowe. Wokulski wcale nie cierpi przez Izabelę. On cierpi, bo jest niewolnikiem tej ślepej woli, która kazała mu uczepić się jakiejś iluzji. A jej pustość sprawiła, że ta iluzja mogła urosnąć do absolutnie monstrualnych rozmiarów.
Idźmy dalej, bo historia robi się coraz ciekawsza. Okazuje się, że ta cała obsesja Wokulskiego to w polskiej literaturze wcale nie jest nic nowego. To tak naprawdę element znacznie większego, tragicznego wzorca, który już dobrze znamy.
Tokarczuk wskazuje tutaj na wręcz uderzające podobieństwo do jednego z największych bohaterów romantycznych, Gustawa z czwartej części Dziadów Mickiewicza. I to nie jest żaden przypadek, to jest niemalże literacka kalka pewnego sposobu odczuwania i postrzegania świata.
Zobaczcie, tu widać to doskonale. W obu przypadkach mamy do czynienia z dokładnie tym samym mechanizmem. Bohater nie kocha prawdziwej kobiety. On kocha absolut, samą ideę miłości. Gustaw ubóstwiał anioła, Wokulski z kolei stworzył sobie taki duchowy projekt o imieniu Izabela. A taka miłość, która nie ma żadnego oparcia w rzeczywistości, no, musiała skończyć się katastrofą. A teraz czas na ostatni i być może najważniejszy element tej całej układanki. Skoro już ustaliliśmy, że Izabela jest tak pusta, to jaką właściwie rolę ona pełni w powieści? Tokarczuk szuka odpowiedzi u kolejnych filozofów, tym razem u Kierkegaarda i Hegla.
Według duńskiego filozofa Sorena Kierkegaarda ludzkie życie może toczyć się na trzech poziomach. Najniższy z nich to właśnie poziom estetyczny. Życie skupione na przyjemności, na wyglądzie, na zewnętrznych doznaniach. I Izabela jest po prostu ucieleśnieniem tej sfery. Ona w zasadzie nie ma życia wewnętrznego, istnieje tylko i wyłącznie w oczach innych.
No dobrze, ale po co Prusowi taka postać? Czy chciał po prostu pokazać, jaka powierzchowna była arystokracja? Tokarczuk twierdzi, że jej rola jest o wiele, wiele głębsza i bardziej zaskakująca. Otóż to, Izabela nie jest postacią. Izabela jest lustrem. Właśnie dlatego, że sama jest pusta, staje się idealną, gładką powierzchnią, która odbija wszystko to, co kryje się w duszy Wokulskiego. Jej prawdziwym celem nie jest działanie, a zmuszenie bohatera, żeby wreszcie spojrzał sam na siebie. No właśnie. I co on widzi w tym lustrze? Dokładnie to wszystko, o czym mówiliśmy do tej pory. Widzi ruinę swojego romantycznego światopoglądu. Widzi tę ślepą siłę woli, która nim miota na wszystkie strony, a przede wszystkim widzi swoją własną, ogromną pustkę, którą tak desperacko próbował wypełnić miłością do iluzji. To właśnie Izabela lustro ujawnia całe jego wewnętrzne pęknięcie.
Dobrze, czas na wielkie podsumowanie. Zobaczmy, jak te wszystkie filozoficzne tropy, które zebraliśmy, składają się w jeden spójny obraz. Izabela Łęcka nagle przestaje być płaską, irytującą postacią, a staje się kluczem do zrozumienia całej powieści.
I to jest ta fundamentalna, genialna zmiana perspektywy. Pytanie nie powinno brzmieć, kim ona jest, bo odpowiedź jest prosta – nikim. Prawdziwe pytanie, które stawia Tokarczuk, brzmi, co ona sobą zasłania, co tak naprawdę ukrywa jej pozorna pustka.
A odpowiedź jest niezwykle złożona. Izabela zasłania przepaść między światem wzniosłych idei a brutalną rzeczywistością. Ukrywa tę ślepą siłę woli, która rządzi człowiekiem. Ujawnia, że romantyczna konstrukcja miłości to prosta droga do samozagłady. I wreszcie jest zwierciadłem dla tej egzystencjalnej pustki i wewnętrznych konfliktów samego Wokulskiego. Ona jest po prostu koniecznym punktem zapalnym dla całej tej tragedii.
I to wszystko prowadzi nas do ostatniej, bardzo prowokującej myśli. Może następnym razem, gdy w jakiejś książce albo filmie natkniemy się na postać, która wydaje się płaska i irytująca, warto zadać sobie pytanie nie dlaczego ona taka jest, ale co jej obecność mówi o głównym bohaterze i co mówi o nas samych. Z tą myślą wszystkich zostawiam.